Szanowni Państwo, w imieniu prezydenta Łomży Mariusza Chrzanowskiego witam wszystkich Państwa na spotkaniu, w trakcie którego odbędzie się podpisanie umowy na realizację projektu Regionalne Innowacje Społeczne Centra Integracji Społecznej Województwa Podlaskiego, finansowanego z Europejskiego Funduszu Społecznego w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Podlaskiego dwa tysiące czternaście dwa tysiące dwadzieścia. Witam wicepremiera Jarosława Gowina, ministra nauki i szkolnictwa wyższego. Witam posłów na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej Bernadetę Krynicką i Mieczysława Baszko. Witam wicemarszałków województwa podlaskiego Stanisława Derehajło i Marka Olbrysia. Witam Elżbietę Romańczuk, dyrektor Departamentu Europejskiego Funduszu Społecznego Urzędu Marszałkowskiego Województwa Podlaskiego wraz z zastępcą Małgorzatą Kukor-Kołodko. Liderem projektu Regionalne Innowacje Społeczne Centra Integracji Społecznej Województwa Podlaskiego jest miasto Łomża. Witam przedstawicieli partnerów tego projektu. Starostę łomżyńskiego Lecha Marka Szabłowskiego i wicestarostę Marię Dziekońską. Starostę wysokomazowieckiego Bogdana Zielińskiego. Starostę hajnowskiego Andrzeja Skiepko i wicestarostę Joannę Kojło. Jeszcze nie dojechali, ale wiemy, że mają do nas za chwilę dotrzeć. Witam starostę kolneńskiego Tadeusza Klamę. Witam starostę zambrowskiego Stanisława Ożlańskiego i wicestarostę Jacka Norberta Murawskiego. Witam wicestarostę siemiatyckiego Marka Bobela.
Dotarł do nas starosta Hajnówki. Witamy serdecznie. Witamy wójt gminy Boćki Dorotę Kędra-Ptaszyńską. Witamy również dyrektor Fundacji Forum Inicjatyw Rozwojowych Magdalenę Skup. W imieniu prezydenta pragnę również powitać naszych gości, wicedyrektora Agencji Rozwoju i Modernizacji Rolnictwa Marcina Sekścińskiego, doradcę wicepremiera Jarosława Gowina. Witam pana Zbigniewa Piotrowskiego, dyrektora Departamentu Infrastruktury i Transportu Urzędu Marszałkowskiego Województwa Podlaskiego. Witam pana Juliusza Jakim- Jakimowicza, zastępcę dyrektora gabinetu marszałka. Witam profesora doktora habilitowanego Dariusza Surowika, rektora Państwowej Wyższej Szkoły Informatyki i Przedsiębiorczości w Łomży. Witam dyrektora Powiatowego Urzędu Pracy Mieczysława Bieńka i wicedyrektor Elżbietę Bazydło. Witam dyrektora Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej Wiesława Jagielaka i wicedyrektor Annę Fabin. Witam dyrektora Miejskiego Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej i Mieszkaniowej Dariusza Brakonieckiego. Witam dyrektora Naczelnej Organizacji Technicznej w Łomży Piotra Grabaniego. Witam prezesa Szkoły Językowej Linguo Sebastiana Jaworowskiego. Witam kierownika Centrum Integracji Społecznej w Łomży pana Piotra Glinkę. Witam przybyłe media oraz wszystkich pozostałych gości. O zabranie głosu proszę na wstępie gospodarza dzisiejszego spotkania pana Mariusza Chrzanowskiego.
Witamy wszystkich Państwa bardzo serdecznie według godności i tytułów. Cieszymy się niezmiernie, że w sali konferencyjnej Łomżyńskiego Ratusza tyle znakomitych osób zebrało się wokół dużego projektu, projektu, o którym w ostatnich miesiącach bardzo dużo pracy włożyliśmy w to, żeby ten projekt został zrealizowany. Jak Państwo widzicie, wartość dofinansowania prawie dwadzieścia milionów złotych. To pokazuje, jak ogromny i ważny dla naszego subregionu jest to projekt. A jak jeszcze dodam, że samorządy, które w skład tego projektu weszły bez żadnego wkładu własnego, to pokazuje, że takie projekty na pewno warto realizować, tym bardziej, że widzimy, że ten projekt jest ukierunkowany na pomoc osobom wykluczonym. Dziękuję Z tego miejsca osobom, które, dzięki którym ten projekt jest możliwy do zrealizowania. Cieszymy się, że otrzymaliśmy te środki, bardzo duże, tak jak powiedziałem, ale wiemy też o tym, ile jeszcze pracy przed nami, bo ten projekt nie należy na pewno do projektów łatwych. Ale nieraz już pokazaliśmy, że potrafimy współpracować i dzisiejsza obecność na tej sali tak licznego grona samorządowców, którzy uczestniczą w tym projekcie jako partnerzy, obecność marszałków województwa podlaskiego, podlaskich parlamentarzystów i obecność pana premiera Gowina pokazuje, że miasto Łomża potrafi współpracować, że ludzie, którzy tutaj piszą te projekty, ludzie, którzy kreują rzeczywistość w naszym mieście, potrafią na tych różnych płaszczyznach dochodzić do kompromisu, dzięki czemu tak duże projekty miasto Łomża jako lider jest w stanie realizować. Ale tak jak powiedziałem, to jest początek dopiero, bo ten projekt, tym projektem będziemy mogli się szczycić, będziemy mogli być z niego dumni, pokazując też efekty działalności, która ma wynikać z tego projektu, a tak jak powiedziałem, materia też, której ten projekt dotyka, która dotyczy, jest bardzo wrażliwa. Ale nieraz już udowodniliśmy, że te projekty w naszym mieście są realizowane prawidłowo. Ja z tego miejsca dziękuję partnerom tego projektu, samorządowcom, którzy są dzisiaj obecni na sali, za współpracę. Wiele jeszcze przed nami na pewno wysiłku. Dziękuję też marszałku województwa podlaskiego. Dziękuję panu Stanisławowi Derehajło, który od początku wspierał ten projekt, nawet jeszcze jak nie był marszałkiem województwa. I to jest ważne, że też dzisiaj jako marszałek będzie nas w tym projekcie wspierał, będzie naszą tutaj też skarbnicą wiedzy i też będzie na pewno ukierunkowywał na to, żebyśmy ten projekt zrealizowali prawidłowo. Dziękuję panu marszałkowi Markowi Olbrysiowi, który wspiera nas we wszelkich działaniach Łomżyńskich. Jest naszym wielkim ambasadorem w zarządzie województwa i już wielokrotnie tutaj pokazywaliśmy na jak efekty, efekty tej dobrej współpracy pomiędzy Urzędem Miasta a Urzędem Marszałkowskim. Dziękujemy też za przychylność naszym parlamentarzystom. Oczywiście jest to projekt realizowany z Urzędem Marszałkowskim, ale na wielu tutaj tych płaszczyznach współpracy na pewno będziemy też starali się o wsparcie, bo Centra Integracji Społecznej też można na wielu płaszczyznach również ze wsparciem ministerialnym realizować. I dziękujemy panu premierowi Gowinowi za to naszą, za, za przychylność dla naszego miasta, za wspieranie naszych inicjatyw. Pan premier, pan minister szkolnictwa wyższego bardzo mocno wspiera naszą Łomżyńską Uczelnię, Państwową Wyższą Szkołę Informatyki i Przedsiębiorczości. Jest dzisiaj obecny też pan rektor. Widzimy to, doceniamy, dziękujemy i liczymy oczywiście na więcej.
Dziękuję panu prezydentowi. O zabranie głosu proszę pana Jarosława Gowina, wicepremiera, ministra nauki i szkolnictwa wyższego.
Szanowni Państwo, jest takie piękne polskie słowo solidarność. Ksiądz Józef Tischner, kapelan Związku Zawodowego Solidarność w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym wyłożył sens tego słowa, cytując świętego Pawła: jeden drugiego ciężary noście. Ale solidarność to także budowanie więzi. Solidarność to jest pomoc tym, którzy na pewnym etapie swojego życia takiej pomocy potrzebują. I myślę, że ta wspaniała inicjatywa łączy w sobie te wszystkie znaczenia e, pojęcia solidarność. Ja chciałbym bardzo pogratulować inicjatorom tego przedsięwzięcia na czele z panami marszałkami Stanisławem Drehajłą i panem marszałkiem Olbrysiem. Chciałbym pogratulować i podziękować wszystkim samorządowcom, bo widzicie Państwo, jak wiele samorządów województwa podlaskiego zdecydowało się uczestniczyć w tym projekcie. To jest przykład takiej współpracy, której bardzo w Polsce potrzebujemy. No i przede wszystkim dziękuję i gratuluję tym, którzy będą ten projekt realizować, dlatego że oni napełnią to piękne pojęcie solidarności konkretną treścią. Jestem przekonany, że ten projekt będzie ważny nie tylko z punktu widzenia pewnej reintegracji społecznej w dużej grupy mieszkańców województwa podlaskiego, dzisiaj trochę odsuniętych na bok, ale że może być też dobrym impulsem gospodarczym. Wiadomo, że dzisiaj każda para rąk do pracy jest naszej gospodarce potrzebna. Bardzo się cieszę, że mogę uczestniczyć w tej uroczystości. Gratuluję i bardzo, bardzo w imieniu rządu dziękuję wszystkim, którzy przyłożyli swoją rękę do tej wspaniałej inicjatywy. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy panu premierowi. Są z nami przedstawiciele parlamentu, także proszę o zabranie głosu panią poseł Bernadetę Krynicką.
Witam Państwa bardzo serdecznie, panie premierze, panie pośle, panie prezydencie, panowie marszałkowie, koledzy samorządowcy. Ja się bardzo cieszę, że jest taka jedność i współpraca. I tak jak pan premier powiedział o Solidarności, to ja nawiążę do tej wypowiedzi i powiem, że jeżeli jest współpraca i jedność, to możemy dokonywać rzeczy niemożliwych. I widzę, że, że to jest tutaj na terenie Łomży i cieszę się bardzo, że pan prezydent jest tym głównym sprawcą. Szanowni Państwo, projekt dotyczy najbardziej potrzebujących osób, osób wykluczonych społecznie, długotrwale bezrobotnych. Cieszę się, że te osoby zostaną na pewno, większość z tych osób przywrócona do, do pracy, do, zaktywizowana do społeczeństwa. Myślę, że to będzie też wsparcie ogromne dla przedsiębiorców, bo brakuje rąk do pracy. Także gratuluję wszystkim Państwu, wszystkim powiatom, starostom i dziękuję też panom marszałkom za wsparcie ogromne, bo to czujemy i rzeczywiście, szanowni Państwo, mamy świetną koniunkturę teraz od, od jesieni, od wygranych wyborów, to naprawdę wszyscy tutaj w regionie Łomży i nie tylko, w województwie podlaskim czujemy to ogromne, ogromną pomoc, wsparcie i, i myślę, że jesteśmy w stanie wspólnymi siłami, przy współpracy, w zrozumieniu dokonywać rzeczy wielkich. Dziękuję bardzo.
Dziękuję pani poseł i o zabranie głosu proszę posła Mieczysława Baszko.
Panie premierze, pani poseł, drodzy marszałkowie, panie prezydencie, samorządowcy, drodzy goście, wszyscy przybyli, no pani dyrektor, dyrekcja, ja jako i wicemarszałkiem, marszałkiem, ale pani dyrektor to sama, to właściwie i pani wicedyrektor też. To cieszę się bardzo, że tutaj dochodzi do zawsze do dobrego zrozumienia, ale potrzeby, no, czy Łomża, czy nasze powiaty, czy nasze województwo, bo ono potrzebuje tych środków finansowych do aktywizacji. Ale widzę, że jest duże zrozumienie, że przyłączam się do słów pani poseł Bernadety Krynickiej, ale Trzeba być zawsze mądrym. I proszę zawsze, jak samorząd województwa kontynuuje dobre praktyki, a doświadczenie w samorządzie ma i wicemarszałek Marek Olbryś, który bardzo dużo współpracy miałem, ale przede wszystkim też dla Stanisława Derehajła, że naprawdę jest naprawdę takim naszym wspólnie, jak dwóch wicemarszałków, to jesteście prawie cały zarząd. Ja wam gratuluję tego, róbcie w ten sposób, żeby samorządy korzystały po partnersku i życzę, żeby te środki finansowe zaowocowały w rozwój naszego województwa. Dziękuję.
Dziękuję bardzo serdecznie panu posłowi. O zabranie głosu proszę teraz pana Stanisława Derehajło, wicemarszałka województwa podlaskiego.
Panie premierze, szanowni państwo, rzeczywiście scalanie mieszkańców Podlasia jest to bardzo ważnym, jest bardzo ważnym elementem naszej pracy jako zarządu województwa podlaskiego. Ja bardzo się cieszę, że właśnie Łomża jest liderem tego projektu, który ogarnia prawie połowę województwa podlaskiego. Cieszę się również, że tak wiele powiatów zdecydowało się podpisać porozumienie, które będziemy wspólnie realizowali, ale jest również i organizacja pozarządowa, jest również jedna gmina, która będzie, myślę, że pilotażowo też pewne rzeczy wprowadzała. Tego rodzaju działania to są działania najbardziej efektywne, bo będą realizowane tam na dole wśród naszych mieszkańców i to jest bardzo dobry kierunek. Mam, bardzo się cieszę, że tak uroczyście to podpisujemy, dając sygnał dla innych samorządów, że wiele rzeczy możemy wspólnie zrobić razem, wtedy, kiedy następuje bardzo dobre porozumienie między samorządami, między ludźmi. To jest bardzo istotny element. Bardzo się cieszę, że tak uroczyście to robimy, bo jest to sygnał, że razem możemy więcej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Dziękuję bardzo serdecznie i o zabranie głosu proszę również reprezentanta naszego miasta w zarządzie województwa, pana wicemarszałka Marka Olbrysia.
Bardzo dobrze powiedziane. Czuję się tym reprezentantem. Panie premierze, szanowni państwo parlamentarzyści, panie prezydencie, koleżanki i koledzy samorządowcy, wszyscy państwo, którzyście się przyczynili do tego, że ten program odpalił i teraz podpisujemy, jest finał. I też życzę sobie i państwu, żeby ten program był dobrze treścią wypełniony, żeby służył ludziom, którzy są wykluczeni społecznie, którzy niejednokrotnie starają się wyjść z tej sytuacji, nie mogą i dlatego tak jak nasze państwo i nasze województwo wspiera działalność gospodarczą, ja jestem tego przykładem, bo ja zajmuję się trochę gospodarką, natomiast Stanisław bardziej tymi sprawami społecznymi i rolnictwem. I myślę, że taka współpraca ludzi przemysłu, ludzi gospodarki z ludźmi, którzy na chwilę być może wykluczyli się społecznie z gospodarki, do, niego, do niej wrócą i, i generalnie o to nam chodzi. To jest kolejny program Zarządu Województwa i Województwa Podlaskiego, który pamięta o takich ludziach. Nie tylko pamiętamy o przedsiębiorcach, którzy przynoszą wymierne korzyści materialne, ale nie, nie, nie zapominamy o ludziach, którzy chcieliby, żeby im pomóc. I właśnie dzisiaj robimy to, żeby ludziom, którzy niejednokrotnie nie z własnej winy zostali wykluczeni, wracają do, do nas i są pełnoprawnymi ludźmi, którzy będą dumni z tego, że mogą nie tylko brać, ale też będą poprzez różnego rodzaju działalność wspierać również nasze społeczeństwo. A to, co powiedział Stanisław, cieszymy się, że to jest uroczyste, że, że dajemy znak dla ludzi, że jeżeli się zjednoczymy, bez względu również na, na, na poglądy polityczne i na opcje, które reprezentujemy, będą służyć naszym mieszkańcom, bo taki jest nasz cel. My nie przychodzimy po to, żeby zdobyć władzę polityczną i, i żeby być samozadowoleni, tylko właśnie jesteśmy po to, żeby wszyscy ludzie w naszym województwie, przede wszystkim i w Polsce, byli zadowoleni z tego, że jest dobra zmiana, że idzie wszystko w dobrym kierunku i na równi gospodarka, ale na równi również y, pamiętanie o tych ludziach, którzy potrzebują jak najbardziej naszej pomocy. Po to jesteśmy, żeby im służyć. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu wicemarszałkowi. Teraz odbędzie się najważniejszy moment naszego spotkania, czyli podpisanie umowy na dofinansowanie projektu Regionalne Innowacje Społeczne Centra Integracji Społecznej Województwa Podlaskiego. Umowy podpisują wicemarszałkowie Stanisław Derehajło i Marek Olbryś oraz prezydent Mariusz Chrzanowski. Łączna wartość projektu wynosi dwadzieścia pięć milionów dwieście sześćdziesiąt trzy tysiące dziewięćset siedemnaście złotych osiemdziesiąt groszy, zaś wartość dofinansowania to dziewiętnaście milionów dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy siedemdziesiąt dziewięć złotych i osiemdziesiąt groszy. Co będzie?
On się też do czegoś przyda.
Tylko coś do przodu. Ty podejdziesz, podasz teraz. No to tu będą musieli podchodzić, nie? No tu stań za Wolbrysiem, będziesz podawał. Ewentualnie Darka dopytaj.
Proszę, a może, a może Darek będzie. Zaraz zobaczymy.
Albo, albo zapytaj Darka, czy on będzie.
Mhm. Poczekaj, mam na razie.
Weź go.
No to szanowni Państwo, przekazujemy pieniądze, przekazujemy umowę i pracę również, żeby to nie było tak prosto i jasno.
Podaj. Tę najważniejszą umowę mamy już podpisaną. Teraz czas na przekazanie umów partnerskich partnerom naszego projektu. Zapraszam pana starostę łomżyńskiego Lecha Marka Szabłowskiego. Zapraszam starostę wysokomazowieckiego Bogdana Zielińskiego. Zapraszam wicestarostę siemiatyckiego Marka Bobela. Zapraszam starostę kolneńskiego Tadeusza Klamę. Może ja to... Zieliński. Zapraszam starostę wysokomazowieckiego Bogdana Zielińskiego. A już było, przepraszam. Zambrowskiego Stanisława Władysława Ożlańskiego, przepraszam bardzo. Zapraszam starostę hajnowskiego Andrzeja Skiepko.
No i wczoraj inauguracja
Zapraszam panią Dorotę Kędra-Ptaszyńską, wójta gminy Boćki. Zapraszam panią Magdalenę Skup, dyrektor Fundacji Forum Inicjatyw Rozwojowych. Szanowni Państwo, za chwilę też poprosimy wszystkich naszych gości do wspólnego zdjęcia. Natomiast po, natomiast za chwilę będą też mieli Państwo dziennikarze możliwość indywidualnych rozmów, nagrania, nagrania wypowiedzi naszych gości. Na zakończenie naszego spotkania proszę jeszcze pana prezydenta Mariusza Chrzanowskiego o przekazanie prezentu wicepremierowi Jarosławowi Gowinowi. Prezent niespodzianka.
Na pewno w, na poczesnym miejscu w moim gabinecie zawisi.
Oczywiście dziękujemy również pani dyrektor Elżbiecie Romańczuk, dyrektor Departamentu Europejskiego Funduszu Społecznego Urzędu Marszałkowskiego Województwa Podlaskiego. Ten departament właśnie podlega ten projekt. Teraz zapraszam wszystkich Państwa, wszystkich naszych gości do wspólnego zdjęcia.